Wirus pokazał nam, jak wiele można zdziałać online.
Spotykamy się prawie codziennie, chociaż nigdy nie widzieliśmy się w realu.
Wiemy, jak trudno jednocześnie być rodzicem i pracować zdalnie.
Więc tworzymy miejsce, w którym dzieci mogą wartościowo spędzić czas.
I gdzie edukatorzy znajdą pracę i stworzą wirtualną społeczność.
Będzie to plastyka, programowanie, karate, archeologia, a nawet nauka gry na balafonie.
Nasz pomysł wygrał w międzynarodowym hackathonie.
Dowiedzieliśmy się od rodziców i od osób prowadzących zajęcia, czego potrzebują.
Teraz siedzimy po nocach, szukając fajnych edukatorów i budując portal.
Nie wszystko możemy zrobić sami, musimy opłacić serwery i inne usługi.
Pomóżcie nam, to zrobimy Wam internetowy Dom Kultury.
Widzimy się w maju na zajęcia domowe kropka p l.
Zostańcie tak chwilę, bo ja nikogo nie widzę przez tego misia.